<clears throat> Siemano, z tej strony Aro i witam wszystkich serdecznie w roku dwa tysiące trzynastym na kanale TopFrag T V. Dzisiaj w piątkowym Top pięć Places kilka ładnych akcji z Black Ops dwa, więc zaczynamy od numeru piątego, aj? Ale nie przeciągając większego bullshitu, zaczynamy od numeru piątego, mamy Real Basic, rzucający śmieszny ptaszek i mamy quad feed. No co, jest quad, jest quad, na piąte pasuje kula. <laughs> Ale przechodzimy do następnego numerku pod numerem czwartym Snipes, znaczy mój stary dobry znajomy mister X Snipes. Bam! Triple! Oh my god, I'm so excited! <laughs> Nicely done! <clears throat> No, świetny mam głos, ale to później. Pod numerem trzecim mamy Ghostiego. Ghosty gra ładnym shotgunem na Nuketown. No i co, jego przeciwnicy wchodzą i mówią go, go, go. On to usłyszał i zobaczcie, co on robi. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest five man spray. Oh my god, co za idioci. Bez kitu. Oni wchodzą, wchodzą, a ty ich bijesz. No ale co, taka kolej rzeczy, nie? <laughs> Pozdro. No, ale teraz już starczy pogaduchu, bo wchodzimy na drugie miejsce. Jest tutaj Benson. Jest to wyższy poziom promo Atlantis po prostu, tak? Benson dużo się rozgląda, robi dobre przywileje dobrego progracza. Ale wszystko się po prostu zmienia, gdy on wchodzi przez te drzwi do tego pomieszczenia. Jest totalna sieka i zmienia się w takiego typowego rzeźnika polskiego drobiu. Jest po prostu masakra, <laughs> tak? No, to było drugie miejsce, bardzo ładnie, pozdro Benson. Ale dobra, calm down, teraz mamy numer jeden, więc proszę o ciszę. Zróbmy sobie taki tutaj um, kościelny klimat, wyobraźcie sobie, że jestem księdzem. Ja teraz do was mówię, siadajcie i słuchajcie. O, bardzo ładnie. Pod numerem jeden mamy Shiny Eyes grający shotgunem na dość nieznanej mi mapie, ale wiem jedno, jest to bardzo przemyślana gra i bardzo skillowa gra. Dlaczego? Ponieważ to e, shotgun, on nas zmusza do jakiegośkolwiek myślenia na mapie, w jaki sposób podejść do przeciwnika. Przede wszystkim musimy podejść od tej dupy strony i wgryźć mu się w tą dupę. A Shiny Eyes zrobił coś takiego, że nawet palec w dupie by złamał. On odszedł tak tego przeciwnika, że on w ogóle nawet nie wiedział, że on tam jest i zabił się i wmówił mu, że on sam się zabił. I z tego co wyszło, był bardzo duży kogiel mogiel. No ale cóż, no skillowa gra, no i nic więcej. Mamy tu triple, quady, single, jeszcze nie wiem co. Co byście chcieli, to tutaj jest. Także człowiek ultimatum, naprawdę. A że jest to dłuższy klip, to skorzystam tu z chwili i wytłumaczę mój głos. I odpowiem na to tylko, jak minął wam Sylwester. To powinno wam już dużo dać do znaczenia. O co chodzi tutaj? No i tu jeszcze mamy końcowy, bardzo ładny multikill, ale niestety go zabili. What a surprise! <laughs> No, także ja dzisiaj z wami się żegnam. To był piątkowy odcinek Top pięć Places z Black Ops dwa na kanale TopFrag T V. Aj? <laughs> Dobra, bitches, wracamy tutaj na tę antenę i bez większego pierdolenia zapraszam was także do wysyłania materiałów Show Me Your Game i innych jakichkolwiek waszych materiałów do Top five Places. Zapraszam na kolejny odcinek w piątek. Na razie, hej!